Zadanie 31. W trapezie prostokątnym ABCD, tak jak tutaj na rysunku, dłuższa podstawa, czyli AB, ma długość 8. Przekątna AC, czyli tutaj ten odcinek tego trapezu ma długość 4 i tworzy z krótszą podstawą trapezu kąt o mierze 30 stopni, czyli tutaj jest to ten kąt. Oblicz długość przekątnej BD tego trapezu. BD musimy sobie tutaj dorysować, będzie to ten odcinek. No i teraz sobie wypiszemy dane, jakie mamy w treści zadania. I z treści zadania wynika, że odcinek AB jest równy 8, odcinek AC jest równy 4, natomiast ten kąt ACD nazwiemy sobie kątem alfa, on ma miarę 30 stopni. No i teraz szukane. Z treści zadania wynika, że my musimy wyznaczyć długość odcinka BD. No i tutaj teraz zwróć uwagę na jedną taką zasadniczą kwestię. Otóż trójkąt ABD, czyli to jest ten trójkąt tutaj, który otrzymaliśmy dzięki narysowaniu przekątnej BD, jest trójkątem prostokątnym. Oznacza to, że szukaną przeciwprostokątną tego trójkąta możemy wyznaczyć z twierdzenia Pitagorasa. Natomiast, żeby móc twierdzenie Pitagorasa zastosować, to musimy znać odcinek AD. I tutaj zwróć uwagę na jedną rzecz, że tutaj również mamy trójkąt prostokątny. Otóż tu mamy wierzchołek A, tu mamy wierzchołek C, tu mamy wierzchołek D. Kąt prosty jest tutaj, natomiast tutaj znajduje się kąt o mierze 30 stopni, co oznacza, że możemy skorzystać tutaj z funkcji trygonometrycznych i my wiemy, że sinus kąta alfa to jest stosunek dwóch boków do siebie, jest to stosunek boku AD, tutaj może to AD napiszę czytelnie, jest to stosunek boku AD, czyli przy prostokątnej leżącej naprzeciw kąta do przeciwprostokątnej, czyli w tym przypadku do odcinka AC. Wiemy również z tablic, że sinus 30 stopni to jest 1 druga. Z tego wynika, że AD na AC jest równe dokładnie 1 druga. Natomiast pytanie, ile ma AC? No AC, zobacz, z treści zadania wynika, że ma długość 4, Dlatego zanim jeszcze nie podstawię tutaj, to przekształcę to równanie, mnożąc obustronnie to równanie przez odcinek AC i otrzymuję AD, które jest równe 1 druga razy AC. I teraz pod AC podstawiam 4, otrzymując 1 drugą razy 4, co oznacza, że odcinek AD jest równy dokładnie 2. I teraz na tym etapie mogę wyznaczyć już szukaną długość, czyli ten mój odcinek DB czy BD, wszystko jedno, możemy zapisać to w dwojaki sposób. I tutaj wykorzystujemy twierdzenie Pitagorasa, które mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych, czyli tutaj będzie DB kwadrat to się równa AD do potęgi drugiej dodać AB do potęgi drugiej. Ja tutaj może narysuję ten trójkąt. Kąt prosty mamy w tym miejscu, tu jest wierzchołek A, tu jest wierzchołek D, a tu jest wierzchołek B. I teraz podstawimy sobie odpowiednie dane do tego równania. Zapiszę, że BD do kwadratu to się równa i odcinek AD wyznaczyliśmy sobie w tym miejscu, on jest równy 2, czyli zapisuję tutaj 2 do potęgi drugiej, dodać. Odcinek AB mamy dany w treści zadania, on jest równy 8, więc tutaj zapisuję 8 do potęgi drugiej. Zatem BD do kwadratu to się równa 2 do potęgi drugiej to jest 4 plus 8 do potęgi drugiej to jest 64, więc tutaj zapisuję 64. Zatem odcinek BD do potęgi drugiej to jest 68. No i teraz muszę obustronnie wypierwiastkować, dzięki czemu otrzymuję BD, które jest równe pierwiastek kwadratowy z 68. Pierwiastek kwadratowy z 68 to jest liczba niewymierna, co oznacza, że nie ma takiej liczby podniesionej, całkowitej liczby podniesionej do potęgi drugiej, która da 68. Natomiast liczbę 68 możemy zapisać jako iloczyn dwóch liczb i będzie to 4 razy 17, no bo 4 razy 17 to jest 68. No i tutaj musisz pamiętać, że jeżeli mamy pierwiastek dowolnego stopnia z iloczynu dwóch liczb, to takie wyrażenie będzie równe iloczynowi takich dwóch wyrażeń, takich dwóch liczb. Dlatego tutaj otrzymujemy BD, które jest równe pierwiastek kwadratowy z 4 razy pierwiastek kwadratowy z 17.
Pierwiastek kwadratowy z 4 jest równy 2, natomiast pierwiastek kwadratowy z 17 to jest liczba niewymierna i jeżeli nie jesteśmy w zadaniu proszeni o podanie przybliżonej długości jakiegoś boku, to te liczby niewymierne pozostawiamy w takiej postaci, w jakiej one są. I tutaj w zasadzie już otrzymaliśmy szukaną wielkość. W tym odcinku to już jest wszystko. Serdecznie dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam Cię do odwiedzenia innych moich filmów, które zamieszczam na tym kanale. Pamiętaj o tym, żeby materiałami dzielić się z innymi osobami, które uczą się matematyki. Pamiętaj o subskrypcji kanału, lajkowaniu filmów i o tym, żeby dawać komentarze, zwłaszcza wtedy, kiedy czegoś nie rozumiesz, to w komentarzu zadawaj pytania. Dziękuję i zapraszam do innych filmów.